W dzisiejszym specjalnym odcinku historii Minecraft na PSP, który jest uzupełnieniem historii jednego twórcy, co było dawno wspomniane na tym kanale, czyli Regen Studio, a on postanowił wydać kolejny patch do Minecrafta na 19-letnim handheldzie. Nie odbyło się bez pomocy jednej osoby, więcej szczegółów za chwilę. Zachęcam do zostawienia polubienia i subskrybowania oraz kliknięcie w dzwon, żeby nie przegapić nowych filmów. Zapraszam również na Discorda. Nadzieje do kolejnej aktualizacji Minecraft na PSP zmalały. Co więcej, zrezygnowałem z serii Minecraft na PSP, a filmów już nie będzie. Co wywołało burzę wśród widzów, a ja się temu nie dziwiłem. Nie było nowej zawartości, nie było, nie wiem, na przykład Netheru, o którym dużo osób marzyło. Jakiś czas później kanał Regen Studio spadł z rowerka. 52 tysiące subskrypcji poszło, nie powiem tego słowa. Powodem były filmy z portu GTA 5 na Androida, a bardziej jego sieciowa wersja, czyli GTA Online. To było za czasów, kiedy Take-Two dawało pozwy do fanowskich projektów w społeczności GTA. Szybko utworzono nowy kanał, na którym zachęcał do zostawienia subskrypcji. A teraz przejdźmy do dania głównego. Zapowiedź nowej aktualizacji pokazano nie na kanale głównego twórcy, lecz na kanale współpracownika, Alex Developer. To właśnie ta osoba postanowiła pomóc i chyba uratować port gry na konsolę PSP. Dzięki tej osobie prace zostały przyspieszone. I udało się. 22 lutego 2023 roku zapowiedziano nową aktualizację do Minecraft na PSP. 6 marca tego roku aktualizacja stała się dostępna do pobrania. Pora omówić zmiany, a tego jest trochę. Menu główne nie różni się od poprzednich wersji, ale za to można zauważyć, że zastosowano nową czcionkę tak, żeby była spójna z stylem gry. W opcjach gry dodano opcję ustawienia dostępnego RAMu w PSP, więc użytkownicy PSP FAT nie muszą się martwić. Zaimplementowano możliwość zamiany skina w grze. W poprzedniej wersji była dopiero w rozwoju. Do wyboru mamy 5 postaci, ale tekstury można podmienić w plikach gry pod odpowiednią nazwą. I nadal brakuje wsparcia dla skinów z wieloma warstwami. Po utworzeniu nowego świata od razu wyświetlają się podpowiedzi, tak zwane pierwsze kroki. Podpowiada, jak poruszać kamerę, jak chodzić oraz niszczyć i stawiać bloki. Są również osiągnięcia, które zastąpiły ekran statystyk. Najwyższym osiągnięciem w tej chwili jest zdobycie diamentów. Jak zauważyliście wcześniej, nowe są ekrany ekwipunku, skrzyni i pieca. A crafting gdzie?
O, proszę bardzo, drewniany miecz. W trybie kreatywnym będzie trzeba się nauczyć nowego sterowania. Przewijanie ekranu przedmiotów odbywa się za pomocą kombinacji trójkąt i D-pad w dół bądź górę. Przejście między kartami odbywa się za pomocą bumperów L i R. System sprintowania został napisany od nowa. Teraz po daniu dwa razy analoga w górę postać zacznie biegać. Główna zmiana w tej wersji to dodanie szkieleta oraz nowej broni – łuku. Standardowo po zabiciu wypada strzała i kość, z którego można zrobić mączkę kostną. Wiecie wszyscy, do czego ono służy. Łuku używa się tylko do strzelania w przeciwnika. Strzelanie bez celu powoduje, że strzały znikają, przez co marnujemy amunicję. I dotarliśmy do końca zmian w tej aktualizacji. Dziękuję, że dotarliście do końca. Myślę sobie, że na tej wersji mam zamiar zrobić czwarty sezon Minecraft na PSP. Po długiej przerwie od wypalenia z klockowej gry. Ale dopiero wtedy, gdy dojdziemy do aktualnej historii portu. W momencie, kiedy to mówię, jest to Crosscraft Indev. Może do tego czasu Regen Studio wypuści nową wersję. Kto wie. Na koniec subskrybujcie, komentujcie i oceniajcie. Cześć!